Adam, to jak to jest z tobą? Lubisz, jak na ciebie mówią rolnik, czy nie lubisz?
A wiesz co, Zbychu, ja już się do tego przyzwyczaiłem. Dla mnie to nie jest żaden problem i to nie jest żadna obraza.
Nie, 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 nie. Polska jest krajem ogólnie bardzo religijnym, bogobojnym i rolniczym w dużym stopniu.
Dokładnie, dokładnie.
No właśnie, dzieci w szkołach, w miastach często myślą, że mleko jest takim samym wytworem jak Coca-Cola w fabryce. Wiesz o tym.
No niestety, i to jest bardzo błędne myślenie, ale to są chyba naleciałości jeszcze pozostałe z wcześniejszych czasów.
Mało tego, powiem ci, że zapoczątkowałeś modę na rolników w Polsce, wiesz o tym?
Moim skromnym zdaniem to taką modę zapoczątkował nikt inny, tylko Marcin Miller, śpiewając Chłopa z Mazur.
Oj, ale to był tylko z Mazur, a ty jesteś takim rolnikiem ogólnopolskim. Na oczach milionów ludzi, zaczynałeś tam jakieś tam swoje drobne romanse, potem przeradzające się w coraz bardziej głębszy związek, jak się potem okazało, bardzo płytki.
No chyba w tej chwili tak. Wiesz co, to było tak, że niektórzy ludzie mówili to, że żony nawet szukałem na basenie.
No właśnie, doskonale zacząłeś skakać, pływać, a dzisiaj dopłynąłeś do Białego Żagla, jeziorem Ełckim, aż na sam brzeg.
Jak najbardziej, tylko że do Białego Żagla to już dopłynąłem troszeczkę wcześniej, bo dzisiaj tutaj jesteśmy już chyba po raz trzeci.
Ale dzisiaj na 20 urodziny.
Jak najbardziej jestem zaszczycony, jest mi niezmiernie miło, że mogę być w tak wspaniałym towarzystwie z najlepszą ekipą na świecie, w najlepszym miejscu na świecie.
A co Adam Kraśko ma w prezencie dla Białego Żagla na 20 urodziny?
Ja myślę, że zagramy parę naszych nowych kawałków. Myślę, że bez Oj Aniu, Aniu to dzisiaj się nie obejdzie.
Oj Aniu, Aniu, to był szlagier, którym rozpocząłeś swoją przygodę z muzyką. Nie żałujesz, że w ogóle ją zacząłeś?
Absolutnie nie żałuję, bo dzięki temu też poznaję fajnych ludzi, poznaję tą branżę disco polo też troszeczkę od środka.
Od podszewki.
Poznałem ciebie, poznałem Mirka, Piotrka, no jasne, też szukając poniekąd żony.
No mnie to poznałeś dużo wcześniej. Dokładnie. Adam, a pamiętasz taki przebój Krzysztofa Krawczyka? Oj dana, dana.
Jasne, że pamiętam, mówisz o zabawie w stylu folk.
Dla wszystkich widzów, proszę bardzo, refrenik. 3, 4.
Oj dana, oj dana, dana, oj dana, oj dana, dana.
Oj dana, dana!
Wybaczcie dzisiaj za mój stan głosu, ale grypa niestety panuje.
Adam Kraśko, pierwszy rolnik w Polsce, moi kochani, dzisiaj
I Zbyszek Perkowski, piękny i boski.
na 20 urodzinach klubu Biały Żagiel.
A gdzie? W Ełku.
Yo!